Specjalna nominacja. Mama Blowa.
Tak, mixer nominował <laughs> moją mamę do Brzydka szesnastka Challenge i najlepsze jest to, że to jest już druga nominacja mojej mamy, więc moja mama ma więcej nominacji do tego challenge'u niż ja, ponieważ ja dostałem tylko jedną chyba. Więc na szybko odpowiem, czy będzie y, nagranie od mojej mamy, czy nie, bo na przykład tata Maty nagrał, <laughs> więc mama Blowa czy nagra. Y, nie wiem, na pewno moja mama by chciała, bo moja mama lubi takie rzeczy, więc to jest zabawa, więc na pewno chętnie by wzięła w tym udział. Tylko problem jest taki, że ona sama tego nie nagra, a dzieli nas sześćset kilometrów, więc no. Więc nie, chyba nie. Z drugiej strony nigdy nie mów nigdy, bo, bo niedługo jadę do rodziców, więc może wtedy uda się coś wykonać, ale nie chcę obiecywać, bo tak naprawdę na nagranie tego jest czterdzieści osiem bądź siedemdziesiąt dwie godziny, a jak przyjadę, to już to minie. Ale będziemy próbować, może się coś uda.